Ławka ogrodowa 3-osobowa z firmy VidaXL. Wreszcie dotarła w eleganckiej paczce. Taka przyjemność kosztuje całe 400 zł. Mamy w zestawie jeszcze poduszeczki. No i trzeba to poskładać. No i mamy instrukcję, ładne obrazki i to, co już na pierwszy rzut oka denerwuje, to jest to, że jak mamy takie normalne instrukcje z Ikei, to mamy docelowy produkt. A tu jak widzicie we wszystkich stronach instrukcji jest tylko ramiak, natomiast ten ratan jakby pokazuje się tylko na ostatnim obrazku. No i ma to pewne swoje komplikacje. Może jeszcze torebka ze śrubkami. Jak to wygląda? No i tak jak tutaj zaczynamy składać, jest jakiś obrazek, tylko nie wiadomo, czy to jest lewa strona, czy prawa strona. Czy mamy to skręcać tak, czy tak, czy do góry nogami. Oczywiście się domyślamy mniej więcej, jak to powinno wyglądać, ten docelowy produkt, ale no jest to uciążliwe. Jakby nie mogli tych plecków namalować, no bo <laughs> te elementy są podobne do siebie i raczej je trzeba tak składać w tym wypadku. No jest. Druga sprawa. Śrubki. Śrubki, ja wiem, że kosztują pewno majątek i jak byłyby dłuższe o te pół centymetra, to firma by mogła zbankrutować, ale na litość boską. Śrubki łapią dosłownie na parę skoków gwintu. Może potem, jak się mocniej dokręci, to ten ratan troszeczkę się ściśnie. Może te śruby specjalnie nie są takie długie, żeby nikt się tam nie podrapał od środka, siedząc pod tą ławką. No ale za krótkie są te śrubki. One tyle łapią, że prawie nic. No nie jestem z tego zadowolony i coraz bardziej mi się przestaje podobać ta ławeczka, ale będziemy walczyli z nią dalej. Śrubki skręcamy. Podkładka, śrubka to są takie na imbusy. W zestawie były dwa klucze imbusowe do skręcania. No i teraz przyszła pora na siedzisko. Siedzisko do poskręcania, jak widzicie, składa się z dwóch elementów. Nie mogło być jedno, no bo pewno paczka byłaby za duża. Więc mamy takie łączenie po środku większego siedziska i mniejszego. I kolejna rzecz, która po prostu odrzuca, to te paski na tym siedzisku. Nie wiem, czemu nie mogły być położone w drugą stronę, żeby się układały w linii, tak samo jak siedzisko. A tak połowa siedziska ma linię poziomo, a druga połowa siedziska pionowo. No powiem wam, walory estetyczne, no po prostu na najwyższym poziomie, mistrzostwo designu. Lecimy dalej. Teraz mocowanie boczków. Boczki tutaj wsuwamy na taki trzpień, który oczywiście jest bardzo długi. Nie wiem, może ma, niech będzie im 5 cm. No ale solidności to nie wzbudza za bardzo.
No i teraz najgorsza część, skręcanie tego wszystkiego już do kupy. I tutaj spędziłem na tym pół dnia, bo jak widzicie, ta śrubka tutaj zupełnie nie pasuje. Te otwory są zupełnie w innym miejscu. Są przesunięte. Ta śrubka weszła. Może jeszcze po kolei. Zobaczcie, ta śrubka wchodzi, a ta tutaj już jest pod skosem. Już tutaj nic za bardzo nie chce wejść, no bo te otwory nie są w osi. Próbowałem to jakoś poobracać, no bo jak na instrukcji nie ma lewej, prawej strony, może coś tu się da obrócić, no ale nie, nic tu się nie da obrócić. To, co ewidentnie tutaj widać, co przeszkadzało, to widzicie, ten ratan tutaj potrafi zaczepiać, o tutaj tak jak, no to trudno, żeby ta śruba weszła, jak jest ten ratan, więc muszę go przeciąć, jakoś poprzesuwać. Przy okazji zmierzyłem sobie, jakiej średnicy są te rurki, no to idziemy na rękę producentowi, niech będzie 18 mm po zewnętrznej. Wydaje mi się, że takie namioty z rurek <laughs> mają grubsze. No i tutaj zobaczcie, jak ten otwór tutaj zupełnie do siebie nie pasuje. Próbowałem naprawdę obracać, coś kombinować, może coś źle składałem. Przesuwałem w innym miejscu, bo może składam na krzywej powierzchni, no ale <laughs> no nie da się. Tu wszedł kluczyk jako taki trzpień, żeby zobaczyć, czy pasuje. Tutaj pasuje, więc jak już pasuje po bokach, no to po środku też powinno pasować, ale po środku te otwory nie są w osi. Jeszcze tutaj robimy kolejny eksperyment. Położyłem jeden element na drugim i zobaczmy, jak one pasują w osi. Ten tutaj pasuje, ten tutaj <laughs> już troszkę mniej, a ten tutaj jeszcze takie odkrycie, zobaczcie, tu jeszcze tam zaczepia ten ratan w tą śrubkę, więc go też trzeba trochę uciachać, no ale nic tu się kupy nie trzyma, więc całe szczęście mamy wiertareczkę, wiertło do metalu i zrobimy tu małą korektę, bo bawić się w reklamację mi się za bardzo nie chce i odsyłać tego i potem tłumaczyć, a może robię jakiś błąd, no ale raczej nie wydaje mi się. No i teraz śrubeczki, to co poprzednio mówiłem, moim zdaniem są za krótkie i to dramatycznie krótkie. Zobaczcie, tyle ona chwyta, oczywiście ok, no trochę ta śruba ściągnie ten ratan, ale i tak będzie to za płytkie mocowanie i strach trochę siedzieć na takiej ławeczce, gdzie śruba łapie na, nie wiem, 4 skoki gwintu. To już mi się udało to jakoś poskręcać do kupy. I jak widzicie, te śruby nie są prostopadle. One są jakoś przekoszone, jakoś tam to ponaginałem, więc daliśmy radę.
Jeszcze pozwólcie, że tutaj przypomnę kolejny problem, bo cały czas kombinowałem, że może tą mniejszą część siedziska da się jakoś obrócić, żeby te paski były w linii i po lewej, i po prawej na tym siedzisku, ale niestety układ śrubek jest taki, że nie da się tego obrócić. Tak po prostu musi być. Druga akcja, nóżki. Myślicie, że nóżki są regulowane? No są, ale nie wszystkie. A regulacja to jest taka biedna śrubka. Zaraz tutaj podczołgamy się pod ławeczkę. Zobaczcie, jak ona tutaj wygląda. No, jak na 400 zł, no nie powiem, że pieniądze wrzucone w błoto, bo ławka jest, ale walory estetyczne nie są <laughs> idealne. To jest ta regulacja, czyli jakaś taka tutaj, widzicie, nóżka, śrubka, nie wiem, jak ona ma średnicę, 6 mm max. Tu regulacji nie ma z tego, co widzę. Tylko jedna nóżka jest regulowana. No to wiadomo, że jak mamy trochę krzywy jakiś podest czy coś, no to nam się to będzie telepać. A tutaj zobaczcie, to są meble ogrodowe z Jyska. Taki stół z czterema krzesłami kupiłem rok temu za 900 zł, czyli tyle co dwie ławeczki. I zobaczcie, jakie tutaj nogi są solidne, jakie te przekroje są solidne, a jaka ta ławka jest po prostu biedna. Nawet jak się na niej siedzi, to te podłokietniki, które mają całe 2 cm szerokości, po prostu wbijają się w ręce. Zobaczcie, te z Jyska mają piątkę, to ma dwójkę. No i jeszcze kolejna sprawa, że te tasiemki są ostre. One po prostu są ostre. Jak do nich się dotykamy, no to czujemy tak, jakby nas ciął ten ratan, ten plastik. Tutaj siedzimy jak na jakimś twardej desce, dlatego są też poduszki, tak? Bo to się w ogóle nie ugina. Więc no, drugi raz już bym tego nie kupił. A nie będę odsyłał, już nie będę im robił kombinacji. Siedzisko też jest bardzo niskie i dlatego zostawiłem tą ławeczkę, bo takiej szukałem dla dzieciaków, żeby mogły tam sobie na nią łatwo wsiadać. Ale jeśli zastanawiacie się dla siebie, żeby kupić, no to nie polecam. Tym bardziej, że ona jest płaska, na niej się strasznie twardo siedzi, jak na ławce. Lepiej kupić coś z Jyska.